Chcesz, żeby Twoi klienci kupowali więcej i każdy koszyk na Allegro był większy? Dziś zdradzę Ci pięć sprawdzonych sposobów, które realnie zwiększają sprzedaż i zysk i które możesz wdrożyć natychmiastowo w swoim sklepie na Allegro.
Pierwszy sposób to oferty wielosztukowe i rabaty ilościowe. Klient kupuje więcej, jeżeli ma ku temu realny powód. Allegro pozwala ustawiać zniżki przy zakupie większej liczby sztuk, co świetnie działa przy produktach codziennego użytku, takich jak farby, akcesoria malarskie czy środki czystości. Możesz zaoferować na przykład kup dwie sztuki, zyskaj pięć procent rabatu, kup trzy sztuki, zyskaj dziesięć procent rabatu, albo kup cztery litry farby, piąty litr za pół ceny. Klient czuje, że oszczędza, a przy okazji robi zapas, bo produkty mają długi termin przydatności. Drugi sposób to cross-selling, czyli sprzedaż powiązanych produktów. Zamiast promować pojedynczy przedmiot, sprzedawaj całe rozwiązanie. Klient kupuje farbę, prawdopodobnie potrzebuje też taśmy malarskiej, folii ochronnej, wałka, kuwety czy rękawiczek. Tworząc zestawy, na przykład farba plus wałek i kuweta, ułatwiasz klientowi zakupy. Allegro możesz dodać takie dodatki w funkcji kup razem, dzięki czemu pojawią się pod główną ofertą, a w reklamach czy banerach możesz pokazać prostą korzyść. Wszystko w jednym zestawie. Klient kupuje wygodę, a ty zwiększasz wartość koszyka zakupowego. Trzeci trik to darmowa dostawa od określonej kwoty. Koszty wysyłki to jeden z głównych powodów porzucenia koszyka, więc możesz też wykorzystać, ustawiając darmową dostawę na przykład od stu dwudziestu złotych lub od innego progu. Jeżeli masz własną wysyłkę, ustalasz próg samodzielnie. Jeżeli korzystasz z Allegro Smart, zadbaj, by oferta spełniała jego wymagania. Dodaj też do sklepu produkty, które klienci chętnie dorzucą, żeby przekroczyć próg darmowej wysyłki. Najlepiej takie, które pasują do głównych zakupów, by zmniejszyć ryzyko zwrotów. Klient zyskuje darmową dostawę, a Ty sprzedajesz więcej. Czwarty sposób to kampania Allegro Ads z nastawieniem na produkty komplementarne. Reklamy na Allegro nie muszą tylko ściągać ruchu, mogą sterować tym, co klienci dodają do koszyka. Twórz kampanie promujące akcesoria i zestawy, korzystaj z grup reklamowych, które targetują osoby przeglądające konkretne kategorie, promuj zestawy w grafikach i puszczaj reklamy na oferty, które łączą produkty w pakiety. Na przykład, jeżeli klient szuka białej farby, możesz pokazać mu w reklamie nie tylko białą farbę, ale też zestaw akcesoriów, których będzie potrzebował do malowania. To zwiększa wartość zamówienia, a Ty sprzedajesz więcej. I wreszcie piąty trik. Psychologia cen i pakiety produktów. Ludzie lubią czuć, że robią dobry interes. Dlatego zamiast jednej walizki za sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zaproponuj pakiet trzech za trzysta trzydzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. W komunikacji używaj haseł, które zwiększają konwersję. Najlepsza opcja, najczęściej wybierane, zyskaj więcej. Klient ma poczucie, że kupuje mądrzej, a Ty zwiększasz wartość koszyka i zysk. Te pięć rozwiązań działa. Testujemy je codziennie z naszymi klientami i wiemy, że mogą zwiększać sprzedaż bez drastycznych obniżek cen.
Dzięki za oglądanie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.